Dzień dobry. Piątek, 11:11. Witam na live'ie Podróż w głąb siebie z Truskawą. Tak sobie postawię, bo jesteśmy na żywo i na YouTubie, i na Instagramie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Ach, słuchajcie, no dzisiaj szaro-bury taki ten piątek. No ale pamiętajmy, nie możemy się identyfikować z pogodą. Wszystko jest w nas. Największe słońce i wszystko, co jest najważniejsze, jest w nas. Więc jeszcze sobie to zrobię, nie przeszkadzać. No dobra, żeby nam tutaj nie leciało. Słuchajcie, dzisiaj będzie live a propos mojego bezpłatnego programu, 7-dniowego programu Oswoić samotność. Ach, już o tym wspominałam jakiś czas temu, podczas moich właśnie podróży, kiedy pojechałam właśnie sama na wyjazd i zmierzyłam się z tym byciem właśnie samej i było to dla mnie niesamowite doświadczenie. I tak potem sobie praktykowałam, praktykowałam. Ja w ogóle ten temat bardzo zagłębiam od 6 lat, więc przerobiłam go na najróżniejszych poziomach i dało mi to niesamowitą wolność właśnie w takim codziennym funkcjonowaniu, bo my rozumiemy ten temat właśnie samotności jako bardzo negatywny, kojarzy nam się z takim wykluczeniem ze społeczeństwa. Ludzie bardzo to właśnie identyfikują w taki bardzo negatywny czas dla siebie. To poczucie samotności nie tylko doskwiera osobom, które są singlami, singielkami. To poczucie samotności doskwiera też osobom, które są w związku. I to już jest bardzo, ale to bardzo głęboki temat, ponieważ osobom, które są singlami, wydaje się, że okej, jeśli znajdę tą drugą osobę do związku, to wtedy przestanę czuć się samotnie. A niestety bardzo często to poczucie samotności jeszcze bardziej w związku się pogłębia, pogłębia, pogłębia jeszcze mocniej. I nie ma tutaj równoznacznego wyznacznika tego, że będę w związku i stracę to poczucie, że czuję się nadal samotnie, bo również bardzo często, bardzo często ludzie w związku czują się bardzo samotni, niewysłuchani, niewidoczni, czują, że nie mają tak naprawdę kontroli nad swoim życiem, a tym bardziej nad swoją relacją. Więc ten program, te 7 dni, te 7 spotkań, które będziemy mieć, które ja będę prowadzić, będę Was wprowadzać w ten stan, jak odwrócić w ogóle to postrzeganie tego czasu bycia w samotności, że ten czas to jest dar dla nas, byśmy mogli poznać bardziej siebie. I to jest niesamowita podróż właśnie. I tylko w tym czasie jesteśmy w stanie poznać siebie. Jak to zrobić, jak to przetrwać, jakie kroki poczynić, jakich narzędzi użyć, by lepiej się ze sobą komunikować, by lepiej nam było w tym właśnie czasie. To wszystko właśnie będzie w tym 7-dniowym programie bezpłatnym, który mam dla Was właśnie oswoić samotność i jak być bliżej siebie, by właśnie jak najlepiej sobie ten czas układać. I pamiętam, jak w sierpniu nagrywałam takie te krótkie relacje z mojego wyjazdu, to wtedy właśnie dostawałam bardzo dużo wiadomości od i kobiet, i mężczyzn, że ja cały czas czuję się samotnie, ja cały czas, pomimo że podróżuję gdzieś tam, to uczucie tego osamotnienia jest cały czas we mnie. I było to dla mnie właśnie takim znakiem, że zrobiły się też takie czasy tego, że my się czujemy samotnie i tak jak ta możliwość łączenia się z różnymi osobami, tak? Te połączenia międzynarodowe, te połączenia online z drugim końcem świata, z osobą, która gdzieś jest daleko, zobaczenia jej przez tą kamerkę, porozmawiania z nią, tak naprawdę czasami rozłącza nas jeszcze bardziej z tych więzi właśnie bycia w takim swoim gronie, w swoim plemieniu, a już tym bardziej osoby, które zaczęły się budzić, zaczęły się przebudzać właśnie, zaczęły mieć jeszcze większą świadomość i zaczęły rozumieć pewne rzeczy. I w tym momencie czują się kompletnie niezrozumiałe przez swoich starych znajomych, być może przez swoją rodzinę, przez swoich przyjaciół. Wcześniej bardzo dużo czasu spędzało się właśnie z bliskimi osobami, rozmawiając na różne tematy z bardzo niskich właśnie wibracji, z bardzo niskiego takiego poczucia własnej wartości. I nagle jak zaczynasz zupełnie inaczej postrzegać rzeczywistość, zaczynasz bardziej świadomie podchodzić do pewnych rzeczy, zaczynasz widzieć więcej niż przeciętny człowiek, który jest totalnie w jednym kanale, to czujesz jeszcze większą samotność w tym, bo czujesz niezrozumienie, nie wiesz, dlaczego pewne rzeczy się dzieją i tym bardziej nie potrafisz już rozmawiać o tym, bo patrzą na ciebie i wydaje im się, że jesteś jakimś ufolutkiem, kimś, kto w ogóle bredzi, kto mówi jakieś rzeczy, które są totalnie niezrozumiałe.
I za tym pojęciem samotność kryje się bardzo dużo różnych aspektów i bardzo różnych sytuacji, których doświadczacie na każdym kroku. I to nie tylko właśnie kobiety, ale też mężczyźni. I ten temat jest tak szeroki i tak złożony, że to uczucie samotności potrafi doprowadzić nas do targnięcia się na swoje życie. Potrafi doprowadzić nas do tego, że ludzie popełniają samobójstwa z tego poczucia osamotnienia, z tego bycia samemu, bo wcześniej to definiowanie tych osób, że jak jesteś sam, samotny, że jak nie masz wokół siebie ludzi i ty zagłębiasz się w tym poczuciu właśnie osamotnienia, bo wpędzasz się w te negatywne wszystkie przekonania na ten temat, to ciężko jest spojrzeć na to i zobaczyć w tym złoto, że to jest złoty czas dla ciebie, że to jest coś niesamowitego, że w tym czasie możesz jeszcze bardziej się rozwijać, że w tym czasie możesz poznać siebie, że to jest czas, w którym w końcu możesz posłuchać swojego głosu, który masz wewnątrz, który nie jest głosem rodziców, który nie jest głosem nauczycieli, który nie jest głosem poprzednich partnerów, który nie jest głosem przyjaciół, tylko twoim głosem, twojego wyboru, tego, czego ty chcesz od życia, tego, co jest w tobie, co ty masz do powiedzenia światu. I nawet jeśli jest to często coś, co jest dla ciebie totalnie nowe, odnajdujesz się w jakiejś rzeczywistości, zaczynasz inaczej postrzegać świat, to jak spojrzysz na to bycie samemu w bardziej pozytywny sposób, to nagle się może okazać, że przyciągasz do siebie osoby, które mają równie podobne postrzeganie świata, tak jak ty masz. I nagle to uczucie osamotnienia przestaje być dla ciebie tak mocne, a zaczynasz po prostu budować to swoje tak zwane plemię, tak? Te osoby, które idą też tym tokiem myślenia, który ty masz, które poszerzają też to poczucie, to twoją, to uczucie świadomości, tak? Które zaczynają inaczej postrzegać życie, widzą, że to nie tylko działa schematowo, to nie tylko działa tak i tak, nie tylko jest czarne i białe, że to wszystko jest ze sobą połączone, że trzeba poznać ciemność, by zobaczyć światło. Kiedy nie poznamy tej ciemności, to nie jesteśmy w stanie dostrzec i w ogóle właśnie zauważyć tej jasności, która jest, bo nie jest nam się w stanie to ukazać.
Więc temat bardzo głęboki, na wielu płaszczyznach. Temat dla wielu osób nadal niezrozumiały. Temat, który daje takie bardzo, bardzo negatywne właśnie postrzeganie. I niestety nadal jest bardzo duża narracja, z którą ja również się bardzo, ale to bardzo często spotykam, że mam, wręcz dostaję takie pytania, że mam przestać udawać, że jestem zadowolona z tego, że jestem sama i że mam przestać udawać, że ta samotność jest fajna. No tylko właśnie musimy sobie rozdzielić pewne rzeczy. To, że jesteś sam, to nie znaczy, że jesteś samotny. I u mnie ta samotność nie wynika z tego, że to jest jakiś przypadek. To nie jest przypadek, to są moje świadome wybory, bo to pewnie już by dawno mogło się zmienić, gdybym nie słuchała siebie, gdybym nie szła za swoim głosem, gdybym tak bardzo, ale to bardzo nie była osadzona w swoich standardach tego, czego ja chcę w życiu, gdybym tak mocno nie była przekonana o tym, jak ja chcę żyć, jak chcę, żeby wyglądała moja przyszłość. I co z tego, że byłabym z kimś, żeby nie odczuwać tego uczucia samotności, kiedy musiałabym bardzo siebie przekroczyć, kiedy musiałabym bardzo mocno nagiąć siebie. To właśnie sformułowanie kompromisy, które bardzo często słyszę, że w związkach trzeba pójść na kompromisy. Oczywiście, jeśli z jednej strony i z drugiej strony idą jakieś formy przełamania, ale dlaczego akurat w moim przypadku było, że to ja bym musiała zrezygnować z większości swoich pragnień, z większości swoich marzeń. Dla mnie to już nie jest kompromis. I wtedy może nie byłabym samotna, bo byłby partner, ale jak bardzo byłabym samotna w sobie, w tym poczuciu samotności, że okej, mam związek, ale ja tak naprawdę oddalam się od siebie, mam jeszcze dalej od siebie. Tak robię hipnozę. Więc to jest właśnie to zrozumienie tego pojęcia i zrozumienie tego stanu samotności, to jak my funkcjonujemy i jak można to odwrócić w zupełnie inne znaczenie i inne patrzenie na tą właśnie część życia, to właśnie ten moment, w którym możemy być. I w każdej złej, negatywnej, bardzo bolącej sytuacji, jeśli dostrzeżemy złoto, co nam to daje, jeśli dostrzeżemy, jak wielką moc możemy przy tym zbudować, to jesteśmy osobami wygranymi. To jesteśmy osobami, które mają pełną kontrolę nad swoim życiem, które potrafią zamienić coś w złoto, w tą niesamowitą moc, którą jest, a nie tylko patrzenie na to, że jest to negatywne, złe, że jest coś, co mi się przytrafia i że to było straszne, dlaczego ja, dlaczego mi, dlaczego to się tak wydarzyło. Więc moi drodzy, zapraszam Was. Zaczynamy w piątek o godzinie 10. Będzie tutaj za chwilę link do tego, żeby się zapisać. Uruchamiam do tego newslettera, mam nadzieję, że mi to wyjdzie, żeby właśnie się móc zapisać przez niego, więc trzymajcie kciuki. Więc mamy cały tydzień, żeby się umówić i zapisać. Startujemy 6 w Mikołajki. Wspaniały prezent ode mnie dla Was, ale też dla mnie, żeby właśnie jeszcze bardziej pogłębić ten temat. Myślę, że może wyniknąć z tego wspaniała społeczność osób, które właśnie będą się w tym momencie wspierać, będą się na tym etapie swojego życia uzupełniać i być może znalezienie swojego plemienia, o którym tak bardzo marzymy i czasami chcemy być bardziej zrozumiani i wysłuchani i zrozumiani w tym, co mówimy. Bo właśnie to uczucie osamotnienia, to uczucie pustki, to uczucie takie właśnie bardzo takiego rozgoryczenia tej samotności, tego rozczarowania czasami relacjami i życiem, może być związane z tym, że jesteśmy niezrozumiani, jesteśmy nieusłyszani i niewidoczni. Więc dzięki tym 7 dniom pokażę Wam, jak można to zmienić, jak można to uczucie samotności przemienić w to złoto, które ma być dla Was wspaniałym początkiem nowej w ogóle nowej waszej transformacji, nowego waszego życia, że to jest dopiero tak naprawdę początek i to poznanie siebie pozwala w tobie większą wolność i pozwala tobie decydować i żyć według twoich pragnień, twoich marzeń, według twoich standardów i tego, co ty chcesz w życiu, a nie dzięki temu, kto lub jakie inne osoby tobie narzuciły. I ty żyjesz w tym, co zostało tobie narzucone, żyjesz w tym programie, który przez wiele lat odtwarzasz sobie w głowie i myślisz, że to jest to, czego ty chcesz. Ale nie masz czasu, nie masz możliwości, nie masz dostępu do tego w momencie całego właśnie zgiełku, tego bycia ciągle z ludźmi w hałasie, bo wydaje się tobie, że to jest dla ciebie potrzebne, bo uciekasz od tego właśnie uczucia samotności, a tam kryje się złoto i tam jest odpowiedź do tej zagadki, jak żyć w zgodzie ze sobą.
Więc startujemy w piątek godzinie 10, bezpłatny 7-dniowy program Oswoić samotność. Serdecznie Cię zapraszam. Jeśli masz pytania, to zapraszam Ciebie do komentowania tego live'a, a ja już na Ciebie czekam za tydzień przed live'em o 11:11, o 10:00 będzie spotkanie właśnie w programie. Życzę Wam pięknego tygodnia, trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że jesteście cudownymi istotami, które mogą kierować swoje życie według własnych zasad. Jeśli tylko potrzebujecie przewodnika i osoby, która Was w tym jeszcze bardziej upewni, to zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia.